Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Konstantynowie Łódzkim. Dwie działki budowlane obok siebie, więc można je kupić razem albo osobno. Działka od frontu 1200 metrów, kształtny, regularny prostokąt z mediami na działce i zupełnie niezabudowana. W głębi działka z niewielkim domem mieszkalnym dwukondygnacyjnym, który raczej nadaje się do rozbiórki, chociaż dla arcymistrzów remontu kto wie. Pierwsza działka 1200 metrów, działka w głębi 1023, czyli razem przepiękne dwie działki, natomiast każda z nich z osobna również idealnie nadaje się pod zabudowę. Bardzo dobry dojazd do Łodzi, genialny wyjazd na S14, a stamtąd wszystkie autostrady i inne drogi szybkiego ruchu, więc naprawdę fajnie dojeżdżamy w każdy punkt Polski, punkt Europy, a nawet świata. Zapraszam, oglądajmy razem.